Uczniowie szkół średnich, nauczyciele, regionaliści, samorządowcy uczestniczyli w konferencji historycznej zorganizowanej w 90.
Czyli z 1772 roku.
rocznicę wojny polsko-bolszewickiej.
Kiedy biali przegrywają, Jaki ma interes w tym, aby władzę w Moskwie przejął generał Wrangel Denika?
W Kolnie pamięć o wojnie 1920 roku jest ciągle żywa. Na miejscowym cmentarzu znajduje się pomnik poświęcony polskim żołnierzom zamordowanym przez bolszewików pod Lemanem.
Do Polski mają być włączone wszystkie te tereny. Uważają armię białych.
Miasto zawsze wspomaga tego typu inicjatywy, są to bardzo cenne inicjatywy.
W 1918 roku
Jest bardzo dużo młodzieży. Myślę, że będzie to bardzo ciekawa konferencja. Jest wielu historyków, którzy będą mówili o takiej prawdziwej historii, która działa się tu, bo przecież ta wojna polsko-bolszewicka w zasadzie kończyła się na naszych terenach, na rzece Wincenciance, bo tak mówimy o tej rzeczce. Była ostatnia, można by powiedzieć, bitwa tam na Prusy bolszewicy uciekali z Polski w roku 20. Szczególnie młodym ludziom, którzy zaczynają interesować się tym, co działo się przed laty, jakie były losy polskiego narodu, losy mieszkańców tej ziemi, Polaków. Warto tym młodym ludziom o tym mówić, przypominać, a jeżeli czynione jest to profesjonalnie, to bardzo, to bardzo dobrze. Dlatego tego typu inicjatywy miasto Kolno wspiera zawsze.
Uczestnicy konferencji wysłuchali referatów poświęconych walkom polskich żołnierzy z Armią Czerwoną latem 1920 roku toczącym się w rejonie Kolna.
Człowiek odpowiedzialny za polską politykę zagraniczną.
Mój referat dokładnie dotyczy przebiegu samych działań wojennych na terytorium powiatu kolneńskiego ówczesnego, ale z poszerzeniem trochę. De facto prawie że cała Wysoczyzna Kolneńska oraz spory kawał Kurpiowszczyzny. Tak jak mówię, działania wojenne, a więc przede wszystkim będzie to dotyczyło rzeczywiście starć wojskowych, a jest tego sporo.
Autorzy referatów w swoich wypowiedziach podkreślili znaczenie walk polskich żołnierzy z Armią Czerwoną toczonych w okolicach Kolna w całej zwycięskiej kampanii 1920 roku.
On każdym dniem tak naprawdę może
Wykłady wygłoszone w czasie konferencji wspierają budowanie lokalnej świadomości historycznej.